Drewno, doczytujące się na każdym kroku tekstury, mimika twarzy rodem z Timexa, błędy animacji, ograniczony świat gry, uproszczony system walki, zacofany wykon, zdrada ideałów stylu i formuły serii, badziewie. Tak mówią o nowym KING'S Bounty i mają rację, przynajmniej w jakimś stopniu, bo pomimo tych wszystkich wad, za fasadą tego całego drewna kryje się gra niesamowicie wciągająca i po prostu wspaniała. Czy czegoś wam to nie przypomina? Serce z drewna to cecha gier Piranha Bytes, czyli Gotików, Risenów czy Elexów, archaiczne i odstające od swych czasów, a mimo to wszystkie świetne i talizmatycznie zaprojektowane, których każdy fragment mapy wnosi coś wyjątkowego do gry. Taki też jest nowy KING'S Bounty 2, a oto parę słów o nim. KING'S Bounty 2 to tytuł bez wątpienia odważny, który boryka się z wieloma technologicznymi problemami, a mimo to urzeka i kusi swoją przygodą. Odważny dlatego, że zrywa z konwencją wcześniejszych części, z których pierwsza dała podwaliny pod legendarną serię Heroes of Might and Magic. Trochę już o tym wspominałem w dwuczęściowym filmie Historia i ewolucja serii Heroes. Dla zainteresowanych namiary do tego filmu wyświetlają się właśnie w dymku w prawym rogu ekranu. W każdym razie późniejsze bodajże cztery części KING'S Bounty były klasyczną turową strategią wzorowaną na Heroesach. Tak, dobrze słyszycie, pierwsza część była preludium do zrobienia Heroesów, po czym później Heroesy inspirowały kolejne części KING'S Bounty. Istotny w obu tych cyklach był podział na mapę kampanii i mapę walki. Tak jak na mapie kampanii mieliśmy rzut izometryczny i poruszaliśmy się pionkiem, czyli rycerzem na koniu i głównie skupialiśmy na eksploracji i zarządzaniu swoim królestwem, tak na planszy bitwy przesuwaliśmy swoje jednostki w sposób turowy i toczyliśmy potyczki z przeciwnikami. Omawiana przez nas dzisiaj druga część zrywa z tą konwencją i w tym sensie jest rewolucyjna. Proponuje zupełnie nową mechanikę, w której nie przesuwamy już w sposób turowy pionkiem na mapie, a rzeczywiście jesteśmy w grze 3D i przeżywamy swe przygody w czasie rzeczywistym. Rozgrywka została wzbogacona elementami RPG i prowadzona jest z perspektywy trzeciej osoby, zza pleców odgrywanej przez nas postaci.
Oczywiście nadal mamy tu świat fantasy, lecz nowa perspektywa pozwala na zupełnie inne i wyjątkowe doświadczenie, czego nie mogą darować wierni fani oryginału, uważając to za zdradę cyklu. Według mnie nowa perspektywa daje nowe możliwości i naprawdę świetnie się gra, choć rosyjskie studio rzeczywiście ma elementarne braki w tworzeniu tego typu alternatyw dla swojej serii. Mimika twarzy postaci to koszmar. Bohaterowie wypowiadają swe kwestie, nie poruszając przy tym ustami. Na naszych oczach doczytują się tekstury, ale wiecie co? Mimo to gra i tak wciąga i urzeka. Ostatnio miałem takie doświadczenie, gdy grałem w Risen 3. Wiecie, naokoło mnie drewno, gra sprawia wrażenie, jakby zaraz miała się rozsypać, a i tak przygody i klimat nie pozwalają się od niej oderwać. Tak jest właśnie z nowym King's Bounty. Broń Boże, nie jest to gra dla wszystkich i sam każdemu bym jej nie proponował. Ale jeśli kochasz przygody fantasy i masz dość wysoką tolerancję na błędy, to spróbuj. Ja właśnie takiej przygody potrzebowałem. Szkoda tylko, że bitwy są bardzo ograniczone, jeśli chodzi o ilość wojsk. Brakowało mi też, by w czasie wojaczki nasze wojska mówiły coś, gdy nimi zagrywamy. Animacje czarów również, choć są poprawne, to brakuje im jakiejś finezji. Ale powtarzam, ja tę grę po prostu chłonę, bo uwielbiam taki klimat i przygody. Wszystko tu zdaje się być przemyślane. Świat gry wypełniają ciekawe zadania i po prostu niesamowicie przyjemnie się questuje. Producentem jest rosyjskie studio, które wcześniej pełnymi garściami czerpało z legendarnego cyklu Heroes of Might and Magic, tworząc swoje cztery części, czy właściwie podczęści King's Bounty. Inspirowali się też mechaniką oryginalnego King's Bounty z 1990 roku. I te wszystkie cztery epizody stworzone przez Rosjan były identyczne. Poza tym minęło już od ich premiery mnóstwo czasu, więc zmiany, które przynosi omawiany tu dziś tytuł, były potrzebne. Oczywiście nie dziwi fakt, że to Rosjanie zaopiekowali się całą serią, bowiem to w Rosji Heroesy zdobyły największą i najwierniejszą rzeszę swoich wyznawców. Rosyjskie studio również jest autorem piątej części Heroesów. Sam King's Bounty 2 przenosi nas do nowego fantastycznego świata o nazwie Antara. Przy jego budowie twórcy inspirowali się bardziej realistycznymi uniwersami fantasy, zapożyczając motywy m.in. z popularnego powieściowego cyklu Pieśni Lodu i Ognia George'a R.R. Martina. I wyczujecie to już na samym początku gry. Rozpoczynamy bowiem w górskiej twierdzy na terenie pokrytym gęstym śniegiem, a spotykane przez nas postaci rzeczywiście pasują do opisywanych przez Martina. Na rubieżach Antary powoli rozprzestrzenia się tajemnicza zaraza, uśmiercająca lub zniekształcająca ludzi, zwierzęta i rośliny. Uciekający przed jej skutkami nieszczęśnicy tysiącami zmierzają do królestwa Nostrii, które po wielu latach dobrobytu stoi teraz na krawędzi wojny domowej. Podczas rozgrywki wcielamy się w trzech różnych bohaterów, którzy za sprawą swoich działań wpłyną na kształt i przyszłość królestwa. Każdy z nich posiada własną historię i charakter.
Jak już wspominaliśmy, rozgrywka w King's Bounty 2 podzielona jest na dwa segmenty. W pierwszym z nich przemierzamy trójwymiarowy świat gry jak w wielu klasycznych produkcjach RPG. Podejmując decyzje oraz wykonując pewne akcje podczas kampanii, wpływamy jednak na idee, którym hołdują siła, sztuka, porządek i anarchia. Zmieniają one sposób, w jaki reagują na nas postacie niezależne, a także kształtują otaczający nas świat. Kampania stawia duży nacisk na wybory gracza. Niektóre z nich wpływają na przebieg fabuły i niosą ze sobą poważne reperkusje. Podczas gry nie brakuje więc trudnych problemów moralnych, ale ważne są także bardziej przyziemne troski, jak na przykład zbudowanie przyjaznych relacji z mieszkańcami odwiedzanych miast. Ta część gry przypominała mi tytuły Piranii oraz drugiego Wiedźmina. Wiecie, chodzi mi o sposób budowania map, w których wszystkie elementy mają swoje znaczenie, a także tworzenie questów czy dokonywanie moralnych wyborów. Na drugi segment zabawy składają się wspomniane już tutaj walki turowe, w których naprzeciw naszej drużyny wojowników składającej się z wielu zróżnicowanych jednostek, wiecie, ludzie, elfy, trolle i tak dalej, stają dziesiątki przeróżnych przeciwników. Podzielone na heksagony mapy są bardziej interesujące niż w pierwszym King's Bounty, oferując wiele wcześniej niedostępnych możliwości taktycznych, wynikających na przykład z ukształtowania terenu. W podobny sposób rozwinięty został system walki. Gracze mają do dyspozycji więcej rodzajów rozkazów oraz opcji zarządzania oddziałem. Nie zapominajmy, że King's Bounty 2 to debiut marki na konsolach, zatem gra została wzbogacona o liczne funkcje ułatwiające rozgrywkę na tych platformach. Między innymi zmodyfikowany interfejs oraz wsparcie dla kontrolerów, które dostępne są także na PC-tach. I powiem szczerze, że po pierwszej godzinie klikania myszką przerzuciłem się na pada i wydaje mi się, że to z myślą o nim przede wszystkim zrobiona jest gra. Działa on po prostu lepiej. Oprawa audiowizualna została znacznie poprawiona w porównaniu do poprzedniej odsłony. Trójwymiarowe modele postaci oraz otoczenia zostały wykonane z dbałością o detale, a ścieżka dźwiękowa stoi na równie wysokim poziomie. Choć mimo wszystko mimika postaci to rzeczywiście jesień średniowiecza, jednak obok soundtracku nie sposób przejść obojętnie. Jest niesamowicie klimatyczny i wręcz przewspaniały. Jak na razie krytycy ocenili King's Bounty 2 na tyle, że raczej wiemy, iż nie otrzymaliśmy arcydzieła, a co najwyżej dobrą produkcję. Twierdzą oni, że największa atrakcja gry to system walki, który jest zaskakująco głęboki przy większych potyczkach dzięki bogatemu repertuarowi jednostek i zaklęć, zdolności oraz różnorodnych pól bitew. Osobiście nie do końca się z tym zgodzę, gdyż sam świat gry i fabuła są naprawdę zajmujące i miłośnicy przygód mają co odkrywać.
Najczęstszą wadą wytykaną przez recenzentów są jednak nie problemy z systemem starć, a zbyt niewielka ich liczba. King's Bounty 2 ma bowiem świat, który o wiele za często okazuje się zbyt rozległy, jak na to, co oferuje. W efekcie dużo czasu spędzamy na przemierzaniu ogromnej mapy, rozmawianiu z NPC-ami i wykonywaniu nierzadko mało porywających czynności. Przynajmniej według części krytyków, bo są i tacy, którym spodobały się zróżnicowane zadania oferowane przez grę. Na ten moment opinii jest zbyt mało, by jednoznacznie ocenić King's Bounty 2. Wypada jednak uznać, że otrzymaliśmy produkcję co najmniej poprawną, choć nie pozbawioną pewnych niedoróbek, które być może zostaną usunięte w przyszłości. Ja od siebie dodam tylko, że gra jest rzeczywiście mozolna oraz boryka się z wieloma niedoskonałościami i choćby dlatego powinna być nieco tańsza. Ale jeśli jesteś w stanie przymknąć oko na niektóre wręcz elementarne technologiczne błędy i lubisz się zanurzyć w świecie pełnym magii i smoków oraz odegrać w nim niemałą rolę, to bierz, przygoda czeka.